Tegorocznymi laureatami z dziedziny chemii są trzej badacze w Międzynarodowym Towarzystwie. Dwóch jest Amerykanami, jeden jest Anglikiem. Ich praca dotyczy białek, a uhonorowani zostali Demis Hassabis, John Jumper i David Baker. David Baker jest jedynym aktywnym naukowcem, profesorem uniwersytetu, który kieruje od dawna tymi pracami, natomiast pozostali badacze są informatykami, specy-, specami od sztucznej inteligencji. Zespół ten zaproponował metodę pozwalającą w sposób bardzo szybki na podstawie sekwencji aminokwasów generować trójwymiarowe struktury, trzeciorzędowe struktury białek. Jak skomentował Komitet Noblowski, kiedyś ta praca zajmowała lata, dzisiaj dzięki metodom zaproponowanym przez uhonorowanych badaczy zajmuje to bardzo krótki czas. Od lat badacze próbują badać białka, zajmowało to do tej pory lata, natomiast w tym momencie na podstawie sekwencji aminokwasów, którą można w sposób praktycznie automatyczny uzyskać, można generować z bardzo dobrą zgodnością trójwymiarowe struktury trzecio- i czwartorzędowe białek. Od lat w dziedzinie chemii zostali honorowani badacze zajmujący się tak zwanymi małymi cząsteczkami, natomiast w pewnym momencie nastąpił przełom i coraz częściej uhonorowani są badacze, którzy zajmują się dużymi molekułami, które można nazwać elementami chemii bioorganicznej. W tym momencie chemia, chemia bioorganiczna, chemia białek jest niesamowicie ważna, bo większość preparatów biologicznych pozwalających leczyć choroby do tej pory nieuleczalne, takie jak choroby Parkinsona, choroby onkologiczne, leczone są właśnie metodami z wykorzystaniem substancji pochodzenia białkowego i nie tylko. Ta praca, którą wykonali badacze, pozwala prognozować w sposób in silico, czyli w komputerze, nowe białka o do tej pory nieznanych strukturach, które potencjalnie mogą być lekami stosowanymi w chorobach trudnych do tej pory do wyleczenia, czyli chorobach onkologicznych i chorobach neurodegradacyjnych. Należy wspomnieć, że na giełdzie nazwisk od lat znajdują się również polscy badacze. Polska chemia jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Niestety dwóch y, takich y, kandydatów, którzy są wymieniani, pracują na innych uniwersytetach niż uniwersytety polskie. Są to profesor Pawliszyn i profesor Matyjaszewski. Natomiast jeszcze w, za czasów, kiedy ja byłem studentem chemii, y, nazwiskiem, które często było powtarzane, był, było nazwisko profesora Mąkoszy, y, profesora Instytutu Chemii Organicznej Polskiej Nauki, Akademii Nauk. Te nazwiska ciągle są w grze i miejmy nadzieję, że kiedyś doczekamy się polskiego noblisty w dziedzinie chemii. W tym momencie nie możemy zapomnieć o naszej podwójnej no-, noblistce nagrodzonej w, w dyscyplinach nauk chemicznych i fizycznych Marii Skłodowskiej-Curie, która przez cały świat uważana jest za francuskę, natomiast musimy pamiętać, że ma polskie korzenie i do tych korzeni zawsze się przyznawała, czego dowodem jest założenie i powołanie przez nią Instytutu Radowego, który do tej pory funkcjonuje w Warszawie i leczy ludzi chorych onkologicznie.